Jesteśmy po drugim meczu okresu przygotowawczego. Jak oceniasz dzisiejsze spotkanie?
Dzisiejsze spotkanie zagraliśmy w pierwszej połowie słabo, straciliśmy dwie bramki, w drugiej połowie odważniej podeszliśmy do sprawy, zagraliśmy więcej piłką, z lepszym zaangażowaniem. Czekamy teraz na następny sparing i zobaczymy, jak to tam się w tygodniu na treningach potoczy.
Nie tak dawno dołączyłeś do zespołu Czarnych Wilków. Jak twoje samopoczucie w nowej drużynie?
Tak, zacząłem od grudnia. Cały grudzień przepracowaliśmy naprawdę intensywne treningi. Nie spodziewałem się, że jest aż taka przepaść między czwartą ligą a okręgówką, ale myślę, że powoli już tam wkraczam w ten system czwartoligowy i później i czas pokaże, jak tam będzie później.